W ciągu całego życia wykonujemy około pięćset milionów oddechów. Na minutę daje to około osiemnaście oddechów. Przynajmniej ktoś tak kiedyś obliczył. Więc jeśli jestem z jakąś osobą przez trzy lata, to zaciągamy się tym samym powietrzem jakieś dwadzieścia osiem milionów razy. To oznacza, że mamy dwadzieścia osiem milionów szans tak niesamowitej bliskości, której nie wykorzystujemy. Halo?
Hej, kochanie.
Hej.
Wiesz, że nie mogę się doczekać, aż będziemy razem mieszkać, prawda?
No wiem.
Ja już mam wszystko zaplanowane. Nasze mieszkanko będzie przestronne, wiesz, dużo miejsca, duża przestrzeń dla nas i oczywiście duża kuchnia. Będę mógł ci gotować wszystko, co tylko będziesz chciała.
Wszystko?
Wszystko, wszystko. A myślałeś już o, o urządzaniu? Jakie meble byś chciała? Właśnie. Widziałem ostatnio świetny zestaw dwóch foteli w takim szarawym kolorze. Myślę, że by ci się spodobały.
Szary to trochę smutny kolor.
Smutny. E, mówię ci, pójdziemy razem do sklepu i na pewno się przekonasz. A jak to przyjęli twoi rodzice? Na pewno się cieszyli. Nic mi nie mówiłaś nawet.
No, no dobrze. Mama się cieszyła, a tatę znasz.
No znam. A pamiętasz, że przyjeżdżam?
Mhm.
Odbierzesz mnie?
Odbiorę.
I'd been bored of the game. Nobody worthy of my pretty name. You've got something that I need. I wanted you to be my ecstasy. Pushing me closer to the edge, help me get there. Pulling me into your Neck to feel my breath, pushing me closer to the edge, help me get there. You know nothing else compares, nothing compares. Pushing me closer to the edge, help me get there. Pulling me to your neck to feel my breath, pushing me closer to the edge, help me get there. You know nothing else compares, nothing compares.
Wszystko w porządku? Mhm. Myślisz, że serio mam dość, czy tylko tak mi się wydaje?
Ty chyba nie masz lekko ostatnio, co?
No my z Jankiem mamy hardkorowo trudny czas. Można powiedzieć, że to jakiś dystans, ale tak naprawdę pod tym kryje się wiele innych rzeczy.
Wiesz, w związkach jednak trzeba mówić tym samym językiem. Inaczej cały czas będzie ci coś zgrzytać. To przecież gracie do jednej bramki, nie?
W sensie taki kompromis?
Oj nie. Ja nie uznaję kompromisów. W pewnym momencie możesz zauważyć u kogoś taki gówno światopogląd. Jedna strona myśli, że wszystko jest pięknie, a drugiej wali się świat.
Albo zlepek takich totalnie przypadkowych rzeczy, które potem rezonują w dalszym życiu. Chociaż tego na pierwszy rzut oka nie widać.
Ej, wiesz? Nie wiem dlaczego, ale jak mam komfort bycia z kimś, to totalnie nie umiem się nim zająć.
Bo wiesz, nie możesz kochać kogoś, jeśli nie kochasz samej siebie. Mam pomysł. Dzisiaj dzień spędzasz ze mną. Poczujesz się lepiej.
Cały świat w twoich oczach jest cały świat. Chyba znowu podróżować chcę. Myślę, jak naszym kotom na imię dać. Odkąd tylko powiedziałaś cześć, wow. Kosmos, kosmos. Kosmos, kosmos. Tu zaczyna się. Kosmos, kosmos. Kosmos, kosmos. Tu zaczyna się. A, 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 a kiedy musisz iść, to jakby słońce gasił ktoś. Pa, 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 patrzę i nie mówię nic, za wielki dla człowieka krok.
Całe życie próbuję być porządna. Ale to chyba nie o to chodzi.
Nie chodzi o to, żeby uszczęśliwiać innych, tylko odkryć to, co uszczęśliwia mnie. A ja? Jak myślę sobie, że moglibyśmy zrobić sobie przerwę, to coś w środku mnie się cieszy. I tak rozluźnia. Bo na czym w ogóle polega miłość? W sumie to chyba to, co stworzysz z tą drugą osobą, powinno być ważne, bez względu na to, co dookoła.
Ej, ale się z tobą stęskniłem. Co tam? Co się stało? Mam wrażenie, że ostatnio o niczym mi nie mówisz.
My właśnie chyba powinniśmy pogadać.
Mam się bać?
Ja po prostu ostatnio bardzo dużo myślałam o tym, co daje mi szczęście i nie wiem, czy to nowi ludzie, nowe miejsce.
Okej.
Ale mam wrażenie, że wcześniej żyłam w takiej bańce.
W bańce. Co masz na myśli? Hania, wiesz, że wszystko da się jakoś rozwiązać.
No tylko, że ta bańka jakby pękła w którymś momencie. Bardzo proszę cię, nie zrozum mnie źle, ale ja sama nie wiem, czemu tak się czuję.
No okej, ale możemy to jakoś przegadać jeszcze. Nie chcę, żebyś podejmowała jakąś pochopną decyzję.
Ale można rozmawiać i się nie rozumieć. A ja bym chciała właśnie wszystko zrozumieć.
I co? I, i to wszystko, o czym rozmawialiśmy? Wszystkie nasze plany przestają mieć od teraz znaczenie dla ciebie?
Janek, to były twoje plany. Naprawdę bardzo cię proszę, ja bym chciała to zakończyć w zgodzie.
Ale ja w ogóle nie chcę tego kończyć. Hania, błagam cię. Jak ty sobie to wyobrażasz? Teraz zostajemy przyjaciółmi od tak?
No, nie wiem, może nie od razu, ale ja naprawdę chciałabym, żebyś był blisko, żebyś był w moim życiu.
Kosmos, kosmos. Kosmos, kosmos. Tu zaczyna się. Kosmos, kosmos.
No bo wszystko będzie dobrze, co nie?
Kosmos, kosmos. Tu zaczyna się. A, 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 a kiedy musisz iść, to jakby słońce gasił ktoś. Pa, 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 patrzę i nie mówię nic, za wielki dla człowieka krok. W środek nocy dzwonisz domofonem, chociaż znasz kod do klatki piersiowej. Pytam, kto tam, a ty rzucasz tylko ja. Uuu. Więc otwieram, chociaż mam bałagan, ale sporo zdążyłem już poukładać. Może reszta nie będzie przeszkadzać nam. Uuu. Kosmos, kosmos. Kosmos, kosmos. Tu zaczyna się. Kosmos, kosmos. Kosmos, kosmos. Tu zaczyna się. Prawie mi się kończy tlen, kiedy na mnie patrzysz tak. Wokół ciebie kręci się, orbituje cały świat. Prawie mi się kończy tlen, kiedy na mnie patrzysz tak. Wokół ciebie kręci się, orbituje cały świat. Wokół ciebie kręci się, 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 kręci się, kręci się cały świat.